Cześć chomiki! Dzisiaj mam dla Was coś specjalnego, mianowicie przewodnik po najskuteczniejszych narzędziach do analizy rynku kryptowalut. Przekonajmy się, z jakich serwisów najlepiej korzystać, aby zarobić cyfrowe orzeszki i ułatwić sobie podróż po kryptowalutowym świecie. Zaczynamy! I jeszcze tylko standardowa wzmianka, że wszystkie podawane tutaj informacje pochodzą z przeszukiwania ogromnych zasobów internetu, a także całej masy recenzji użytkowników. Mam dla Was wyłącznie najświeższe dane i najtrafniejsze spostrzeżenia. Na miejscu 12 naszą listę rozpoczyna CoinDance. Każdy chomik ma taki ulubiony, wyleżany zakątek norki, a dla entuzjastów bitcoina takim kącikiem jest CoinDance. Można tam znaleźć sporo twardych faktów, m.in. statystyki węzłów i rozmiary bloków. To cenne informacje, jeśli ktoś chce sprawdzić, jak bitcoin radzi sobie w różnych krajach. Problem w tym, że skupia się wyłącznie na tej jednej walucie, a zatem dla większości kryptoentuzjastów okaże się trochę zbyt niszowy. Na 11. miejscu plasuje się Crypto Compare. Doskonała metoda porównywania aktualnej pozycji różnych monet, bo skrupulatny chomik sprawdza przed zakupem różne odmiany ziarenek. Platformę docenią zwłaszcza amatorzy statystyk oraz informacji podawanych w czasie rzeczywistym. Naturalnie, nawet z pomocą najlepszych narzędzi przeczesywanie rynku kryptowalut może przypominać szukanie igły w stogu siana. Miejsce 10. Cryptomiso to sprytne narzędzie klasyfikuje projekty na podstawie aktywności na GitHubie, co pozwala sprawdzić, kto wysuwa się naprzód w technologicznym wyścigu. Obeznanym chomiczkom Cryptomiso oferuje bezpośredni wgląd w tajniki pracy deweloperów. Miejsce 9. Santiment. Znajdziemy tutaj informacje w najdrobniejszych detalach i alerty, a sprytne chomiki będą w stanie nawet wywęszyć trendy nawet w mediach społecznościowych, zanim trafią one do mainstreamu. Santiment jest niczym kryształowa kula, jednak korzystanie z tej potężnej magii wiąże się z opłatą po okresie próbnym. Miejsce 8. Znany i lubiany CoinMarketCap. Jest to serwis darmowy i przyjazny dla użytkownika, który oferuje multum użytecznych funkcji, jak choćby aktualizację cen w czasie rzeczywistym, kapitalizację rynkową oraz wolumeny handlowe z wielu giełd. Rzecz absolutnie niezbędna, aby właściwie śledzić trendy rynkowe i podejmować świadome decyzje. Z dużą popularnością wiąże się również duża odpowiedzialność. Czy potraficie zejść z utartych szlaków, aby odkryć kryptowalutowe perełki?
Miejsce siódme. CoinMarketCal. Jedna literka robi różnicę. Na tym serwisie dowiecie się m.in. o nadchodzących duplikacjach oraz aktualizacjach różnych blockchainów. To cenne informacje dla zapobiegliwych insiderów postępujących zgodnie z zasadą sprzedawaj plotki, kupuj fakty. Pomagają w idealnym momencie złapać falę. Tylko pamiętajcie, że w przewidywaniu ruchów rynkowych zawsze najlepiej jednak polegać na własnej intuicji. Miejsce szóste. Nansen, czyli Mekka dla wielbicieli Ethereum. To praktycznie wejściówka za kulisy, gdzie można precyzyjnie śledzić portfele i trendy rynkowe związane z tą walutą. Chcecie sprawdzić, w co wkładają pieniądze eksperci? Nansen ujawni Wam posunięcia najbardziej wziętych inwestorów na rynku. Oczywiście tylko i wyłącznie, jeśli dotyczą one Ethereum. Miejsce piąte. TradingView. Prawdziwy skarb dla miłośników roztrząsania rozmaitych wzorców i wykresów. Od rysowania linii trendów po prognozowanie punktów zwrotnych cen. Na tej platformie możecie dowolnie trenować swoje handlowe mięśnie. Oferuje rozległą gamę narzędzi i wskaźników do rozwijania umiejętności analitycznych. Tylko nie siedźcie za długo przed monitorem, bo taki trening nie zastąpi wam fizycznego. Miejsce czwarte. Lunar Crush. Dostraja się do szumu w mediach społecznościowych, aby ocenić, co jest obecnie na topie w świecie kryptowalut. Ciekawi Was, co opinia publiczna sądzi o waszej ulubionej monecie? Lunar Crush działa jak wasz osobisty informator, szepcząc wam do ucha najnowsze plotki i trendy. To jak posiadanie szerokiej sieci pomocników, którzy informują was na bieżąco o wszystkim, co związane z kryptowalutami. Miejsce trzecie. DefiLlama. Istna kopalnia wiedzy o zdecentralizowanych finansach. Jeśli DeFi to wasz plac zabaw, DefiLlama daje wam klucz do każdej huśtawki, zjeżdżalni i piaskownicy. A najlepsze, że wszystko to jest dostępne całkowicie za darmo. Nie ma to jak darmowa przejażdżka, zwłaszcza jeśli z taką łatwością pozwala zapoznać się z tajnikami DeFi. Na zaszczytnym drugim miejscu plasuje się Messari, obszerna skarbnica aktualnych i precyzyjnych informacji o kryptowalutach. Czy to śledzenie ruchów wielorybów, czy dogłębna analiza rynku, Messari zapewnia idealne narzędzia do takich analiz. To jak wasza prywatna agencja detektywistyczna, tyle że do spraw krypto. Nic tylko brać lupę i kapelusz detektywa. Messari sprawi, że poczujecie się jak Sherlock Holmes w dynamicznym świecie kryptowalut. Dotarliśmy do wielkiego finału. Jeszcze tylko krótkie przypomnienie, zanim odsłonię numer 1. Utworzyłem tę listę na podstawie dogłębnych badań rynku oraz opinii użytkowników. Weźcie pod uwagę, że wybór optymalnej platformy powinien zależeć od waszych specyficznych potrzeb. No dobrze, a teraz proszę o werble. Zajrzyjmy na szczyt dzisiejszego rankingu.
Definitywnym narzędziem w sferze kryptowalut okazało się Artemis. Platforma słynie z adaptacyjności oraz przyjazności dla użytkownika. Doskonale zaspokaja potrzeby zarówno nowicjuszy, jak i doświadczonych traderów. Nie tylko udostępnia bowiem szczegółową analizę trendów, ale dodatkowo każdy wykres można dowolnie dopasować do swoich potrzeb. Intuicyjny interfejs przedstawia złożone dane w prosty sposób, dzięki czemu można skupić się na podejmowaniu świadomych decyzji. Dotarliśmy zatem do końca. Tak wygląda lista 12 najlepszych platform do nawigacji po burzliwym morzu kryptowalut. Czy inwestujecie na dłuższą metę, czy tylko węszycie za szybką okazją? Jedno z tych narzędzi z pewnością pomoże Wam kopać głębiej, wspinać się wyżej, a może nawet zachomikować troszkę złotego serka. I to tyle na dzisiaj. Lajkujcie, subskrybujcie i włączcie powiadomienia, żeby nie przegapić kolejnych kryptonowinek. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich, wszyscy za jednego. Do zobaczenia!